Idziemy. Idziemy, panie kolego. Ciepło jest. Pochmurno lekko będzie. Zobaczymy, jak to kurde dzisiaj wyjdzie. Na mój nowy kijek dzisiaj, chłopie, zobaczysz, jakie będą brania. Zobaczysz rybę na oczy w końcu. Chociaż o kurde. Chociaż ostatnio to ty mi pokazałeś tu rybę. Nie, ale ja okonia złapałem, zapomniałem. To lecimy tak jak ostatnio? Ja idę tam pod trzciny zobaczyć. A ty na razie tutaj rzucaj, Andrzej. Nie oddalaj się daleko. No to jedziemy z koksem. 6 rano, a ja w wodzie, ja pierdzielę. Co za mania. Wysoki stan jest. I podniosła się woda. No, pierwszy rzut wędką, Andrzej. No nieźle. Ty strzelają? Ale ładnie śrutują. Ale ryby ty się spławiają. Grzbiety takie, że hej. Leszcz albo płoć, ale no kurde, duże. Ale było branko. Siedzi. Siedzi. Nie wiem jeszcze co, ale siedzi. Ale strasznie szarpie. Duże to nie jest, ale jest. Ale pięknie kijek pracuje, ty. O, teraz pokazuje co. Teraz pokazuje, co to jest.
Piękny okoń. Piękny okoń. Śliczny. Garbusisko, ty, ja cię kręcę, jakie bydle. Nie mam jak go, kurczę. Na toruńską gumę. Pozdrawiam Pawła i Artura. No, wyczepiaj się, kurczę, bo mi niewygodnie z tą. Yes! Dzień zaliczony, Andrzej. Dzień zaliczony. Jeszcze większy okoń niż ostatnio. Z podbicia mi wziął. Ale pudło. Cholera. Co to może być? Siedzi! A też okoń chyba. Chodź tu, pokaż się. Okoń. Stado okoni tam żeruje. Nie no, kijek dzisiaj się sprawdza. Proszę. Następny.
Taki nieduży, chociaż powyżej 20 będzie miał. Do wody. Kurde, pudło. Masz? Duży? Andrzej duży? Tu jak się coś wypierdziela. Ty no to... Iść do ciebie? To poczekaj, idę. Trzymaj go! Gdzie ty kurna jesteś? Ty, ale żeś polas. Co? Ty no polazłeś znowu 200 metrów, stąd jesteś, kurna. Ale ci gnie wędkę. Pięknie. Czekaj malutki, nie stresuj się. Ja muszę być... Ale piękna świeca. Ale patrz jak pięknie. Czekaj, ja wędkę położę na krzakach i... Mojego stankroja na krzakach. Nie no, kurde.
No zobacz, jest przy tobie, zobacz, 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 zobacz.
Nie widzę go. A jest. Gruby już. Jest tutaj.
Dawaj.
Piękny. Kurde, uciekł mi, śliski jest.
<laughs> To nie wiesz o tym, że ryby trochę śliskie.
Podłap go. No i tak muszę ci szczypce szukać. Chcesz się pobawić?
Ja już nie chcę go męczyć więcej.
No to nie męcz go, dawaj go tu i...
Chodź, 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 kolego, chodź, chodź. No patrz.
O, jak ci kołowroteczek, proszę, proszę. O, ci poplączę zaraz.
Nie.
Dawaj go, gdzie on jest? Ale ładny. Teraz się
A łyknął, to mała mucha jest.
łyknął strasznie, ty.
Poharata mi łapy jak tobie.
Czekaj, może się sam wytnie.
Nie no, podnieś go do góry, trzeba ten. Trzeba chłopakom pokazać, no co?
Ile to będzie? Ze 3?
Łap go za grzbiet.
Ale cały jest w tych, w pasożytach. Widzisz?
Aha.
I ma jakieś krwiste takie, zobacz, wybroczyny.
Rany to są.
Mhm.
Ale to znaczy, że siedzi przy dnie. Gdzie ta mucha?
No tu śmiało. Nie bój się go.
Nie, bo mi łapy mi poharata, kurczę.
To nie aligator. To już.
Nie, żeby ci muchy nie uszkodzić.
To broń się, Panie Boże.
Co? Zdjęcie?
Muszysko takie.
Daj ci, potrzymam wędkę, podniesiesz go na dwóch rączkach ładnie, chłopakom pokażesz.
Zobacz. No, kolega.
Tak go weź.
Och.
Ucieknie to ucieknie. Proszę.
Jakieś 2, 2,5 kilo maksymalnie.
Pięknie.
Ładny.
Piękny.
No to zmykaj, kolega. Dziękuję.
Do następnego razu. Ty weź tą muchę, bo zaraz znowu weźmie. No chłopie. To ja muszę się postarać. Gdzie ci tu wziął? W tym pasie, tak?
Tu zaraz za drzewem, wiesz?
O. Ja tam ryję bardziej w głąb za sandaczem i na razie to okonie trafiam. Tam jest piękne miejsce, bo tam jest dół, one się trzymają. Tutaj to nie...
Tu jakieś... Przejdziesz jeszcze ze 3 metry i zaraz będzie, po następnych 2 metrach będzie taki mocny strzał.
To ja już czuję, że kurde. Wracasz się, czy idziesz tam dalej?
To jeszcze kawałek dalej i wtedy w tą stronę.
To ja tu zostaję, ruszę się w lewo, w prawo, ale muszę torbę ściągnąć, bo mi trochę za ciężko. Masz? No kurczę, jak ja mam teraz dojść, ty?
Zanim ja się tam przebiję do ciebie, to... Duży? Duży. No to idę. O kurwa, bagno. Pierdalać? Masz go? No kurwa, to ja tyle... Aj. To ja wiem, że mi spadają, ale... Tyle zapierdalałem po bagnach. Będziesz musiał mi to jakoś wynagrodzić. Na tą srebrną muchę ci wziął?
Taką złotą.
Na złotą? A ja zmieniłem na relaksa, teraz zobaczymy na gumę relaksa. Oczywiście z Torunia. No nic, zobaczymy. Siedzi. Siedzi. Z podbicia wziął, a okoń. Ale kijek. Pięknie. No, piękny jest, jest strasznie czuły i ładnie przekazuje branie. No co on tak kurde? Albo okoń, albo co to? Tak mi... Jedziesz malutki tu do tatusia. Strasznie muruje chyba ładny okoń. Patrz, skubany, podnieść go nie mogę. No dawaj tu. A może? Nie, mi się zdaje, że to okoń, ale ładny. Chociaż idzie jak... Patrz, jaki piękny okoń. Już drugi taki. Na toruńską gumę od Pawła. Z wędkarskiej tuby. Ole bydle. Ale połknął. Proszę. Chodź tu, pokażę ci inaczej. O. Coś ja mam dzisiaj pecha na te okonie, ty. To same okonie. Chyba guma jest bardzo dobra jest tutaj na okonie. Siedzi. Też okoń.
Mniejszy. O, jak muruje. Chodź tu, gnojku. Dobra, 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 dobra. No i dobra, wypiął się sam. Siedzi. Okoń, okoń. O, ten ładny też. O, ładny jest. O. Pięknie kijaszek pracuje. Ole garbus był. Zerwał się. Ale pięknie kijaszek pracował. No dobra. To przerwa popołudniowa i... Nie? Mówię do ciebie. Mówię, przerwa popołudniowa. I wracamy później. Czy co? Wracamy tu później, czy gdzie?
Ej, zostań.
Ole ciężki jestem, kurde.
Nic trzeba było tyle jeść. Mało porusza.
Jeść. Ty nawet mi kawy nie dałeś wypić rano.
Jak nie dałem ci kawy.
No pewnie, wypiłem tylko pół. Sorry. Idź pierwszy.
I co, zadowolony z kijka?
No super. Super maszyna. Ma kurwa moc. 12 rzucałem, on ma tylko do 11. Jeszcze bym mu spokojnie więcej rzucił.
No ale to główka ma sama 12.
No.
A plus ciężar gumy.
No to niech ma tam 13, 14.
To jest ciężko. Zajebałem pałę tutaj.
Jakiś taki hipisowski ten bus, nie? Taki malowany.